Już po raz kolejny w ostatnim czasie nasz jasielski rynek tętnił życiem. W minioną niedzielę 28 września centralny plac w naszym mieście tym razem stał się miejscem wyjątkowego spotkania myśliwych, leśników oraz wszystkich miłośników lasów, przyrody i tradycji. A to wszystko za sprawą Hubertusa Okręgowego, święta ku czci patrona myśliwych, świętego Huberta. W tym roku Jasło zostało gospodarzem całego wydarzenia. Po nabożeństwie w kościele farnym poczty sztandarowe z orkiestrą dętą Gminnego Ośrodka Kultury w Jaśle przemaszerowały na rynek, gdzie dla mieszkańców oraz przyjezdnych gości przygotowano moc atrakcji.
Szanowni Państwo, przywitajcie ich ogromnymi brawami. Okręgowy Hubertus dzisiaj w Jaśle 28 września. Piękny dzień na jasielskim rynku. I tak jak wspomniałem, temu pięknemu, barwnemu korowodowi przewodniczy orkiestra dęta działająca przy Gminnym Ośrodku Kultury w Jaśle.
W uroczystościach wzięli udział myśliwi z całego regionu, instytucje związane z rolnictwem oraz koła gospodyń wiejskich. Przybyłych na uroczystość Jaślan i zaproszonych gości powitał Bartosz Bialik, łowczy okręgowy Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Łowieckiego w Krośnie. W swoim wystąpieniu zaznaczył, że polskie łowiectwo to nie tylko pasja i zamiłowanie do przyrody, ale także służba i społeczna odpowiedzialność za ochronę środowiska oraz jej równowagę w naturze.
Spotykamy się dziś w sercu Jasła, aby wspólnie świętować Hubertusa Okręgowego. Święto, które od pokoleń łączy ludzi związanych z przyrodą, kulturą i tradycją polskiego łowiectwa. To wyjątkowy dzień, w którym nie tylko wspominamy naszego patrona, świętego Huberta, ale także tradycję, która jest częścią naszej narodowej tożsamości. Polskie łowiectwo to nie tylko pasja i zamiłowanie do przyrody. To służba i społeczna odpowiedzialność za ochronę środowiska, za równowagę w naturze, za przekazywanie młodszym pokoleniom szacunku do zwierzyny, do lasu i do etyki, która jest fundamentem naszego powołania. Szczególne słowa wdzięczności kieruję do współorganizatora, burmistrza miasta Jasła, pana Adama Kostrząba, Wójta gminy Jasło, pana Wojciecha Piękosia oraz wójt gminy Tarnowiec, pani Agaty Augustyn. Dziękuję za życzliwość, wsparcie i otwartość. Dzięki właśnie tej współpracy mogliśmy stworzyć wydarzenie, które łączy tradycję z nowoczesnością, myśliwych z mieszkańcami, a kulturę łowiecką z życiem codziennym miasta.
Z kolei gospodarz naszego miasta, burmistrz Adam Kostrząb, podkreślał wagę łączenia tradycji ze współczesnością. Nadmienił, iż troska o przyrodę i szacunek dla środowiska stają się wartościami, które wszyscy możemy dzielić, niezależnie od wieku czy doświadczenia.
Bardzo dziękuję organizatorom, szczególnie zarządowi okręgowemu Polskiego Związku Łowieckiego w Krośnie oraz kolegom i koleżankom samorządowcom za ogrom pracy włożonej w przygotowanie dzisiejszego wydarzenia. Dziękuję też Państwu, że jesteście dziś tutaj. To Wasza obecność sprawia, że ta uroczystość ma tak wyjątkowy charakter i staje się prawdziwym świętem wspólnoty. Życzę Państwu, aby dzisiejszy dzień był dla nas wszystkich czasem pięknych wrażeń, dobrych rozmów i radosnych spotkań. Niech każdy z nas zabierze stąd coś wyjątkowego. Darz bór.
Hubertusa Okręgowego w Jaśle uważamy za otwartego.
Wielkie brawa, szanowni państwo.
Na scenie odbyła się także podniosła chwila związana z przyjęciem nowych członków do grona myśliwych. Kandydaci złożyli uroczyste ślubowanie, deklarując wierność zasadom etyki łowieckiej, poszanowanie tradycji oraz odpowiedzialność za ochronę przyrody.
Na chwałę polskiego łowiectwa bądźcie prawymi myśliwymi. Niech wam bór darzy.
Jednym z najważniejszych punktów Hubertusa było wręczenie odznaczeń łowieckich, wyróżnień dla osób i instytucji zasłużonych dla rozwoju i pielęgnowania kultury łowieckiej. Złoty medal zasługi łowieckiej otrzymało m.in. Koło Łowieckie Ryś w Krępnej. Odznaką za zasługi dla łowiectwa uhonorowano Powiatowy Inspektorat Weterynaryjny w Jaśle, a medal zasłużony dla łowiectwa Krośnieńskiego Okręgu PZŁ trafił do burmistrza Jasła Adama Kostrząba, wójta gminy Jasło Wojciecha Piękosia, wójt gminy Tarnowiec Agatę Augustyn oraz łowczego okręgowego PZŁ w Nowym Sączu Bogusława Retaja. Hubertus to święto myśliwych, leśników i jeźdźców, które przypada na Dzień Świętego Huberta, czyli 3 listopada. Jest to czas, w którym myśliwi rozpoczynają sezon polowań, a jeźdźcy organizują tradycyjne gonitwy za lisem, czyli jeźdźcem z lisią kitą. Święto to upamiętnia postać świętego Huberta, który jest patronem tych środowisk. Jak podkreślali sami organizatorzy wydarzenia, Hubertus Okręgowy to święto, które od pokoleń łączy ludzi związanych z przyrodą, kulturą i tradycją polskiego łowiectwa.
Pierwszą inicjatywą, którą podjęliśmy, było w 2023 roku organizacja Stulecia Polskiego Związku Łowieckiego na rynku krośnieńskim i chcąc kontynuować tą tradycję, postanowiliśmy wspólnie z koleżankami i kolegami z zarządu okręgowego organizację takiego wydarzenia w innym mieście obejmującym nasz okręg. Nasz okręg to jest 5 powiatów południowej części województwa podkarpackiego. Stąd w tym roku wybór padł na rynek jasielski, dlatego że z informacji, które mieliśmy, nigdy takie wydarzenie nie miało tutaj miejsca oraz nie spotykało tak szerokiego grona myśliwych. Stąd też przy współpracy z panem burmistrzem miasta Jasła Adamem Koszcząbem oraz wójtem gminy Tarnowiec panią Agatą Augustyn oraz wójtem gminy Jasło panem Wojciechem Piękosiem zdecydowaliśmy się na organizację takiego wydarzenia właśnie tutaj na Jasielskim Rynku. Organizacja właśnie takich imprez, w szczególności na Jasielskim Rynku, pokazuje nam to, żebyśmy dotarli do szerszego grona ludzi. Dzisiaj rynek, mamy piękną pogodę, oprócz naszych myśliwych rodzin, które doskonale znają tą tradycję i kulturę łowiecką, zrzesza także szerokie grono mieszkańców miasta Jasła i okolic, którzy mogą się zapoznać, może nie do końca wiedzieli, jak na dzień dzisiejszy wygląda to łowiectwo, może byli uprzedzeni, ale dzisiejsza ta uroczystość pokazuje, że oprócz tego, gdzie jesteśmy postrzegani przez pryzmat tylko tego, że zabijamy, mamy też tutaj całą tą kulturę, gdzie wiadomo, że nie do końca tylko w łowiectwie o zabijanie chodzi, bo jest, tak jak mówię, tradycja, kultura, edukacja, dziczyzna. Są też nami partnerzy, z którymi współpracujemy, to jest Krajowa Kasa Ubezpieczenia Społecznego, Podkarpacki Ośrodek Doradztwa Rolniczego, Straż Pożarna, wojsko. To wszystko pokazuje, że oprócz łowiectwa zrzeszamy przy sobie grono partnerów i realizujemy te zadania, które nakłada na nas państwo, bo trzeba sobie powiedzieć, że Polski Związek Łowiecki realizuje zadania, na które nakłada na nie państwo w pełni społecznie, szacowanie szkód łowieckich. To wszystko odbywa się z pieniędzy myśliwych, naszych własnych.
Również w rozstawionych namiotach wokół rynku działo się niemało, ponieważ święto Hubertusa miało także bogaty program artystyczny i edukacyjny. Amatorzy dziczyzny mieli okazję posmakować prosto z rusztu mięsa z jelenia, a także wielu regionalnych przysmaków przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich. Natomiast na stoiskach edukacyjnych i wystawienniczych można było zapoznać się z ekologią, leśnictwem, militariami oraz kolekcjonerstwem. Nie zabrakło także konkursów i wielu innych atrakcji skierowanych do dzieci i dorosłych, dotyczących wiedzy leśno-łowieckiej, które cieszyły się sporym zainteresowaniem.
Dziś jest nasze stoisko promocyjne, na którym właśnie edukujemy, mówimy o kulturze, etyce, tradycji łowieckiej, ale także opowiadamy o zwierzętach, które żyją w naszych polskich lasach. Widzicie Państwo ten bogaty zasób naszych możliwości edukacyjnych. Mamy koło fortuny, podczas którego opowiadamy właśnie o zwierzętach, zadajemy pytania. Ponadto są tropy zwierząt, skóry z zwierząt łownych, poroża z jelenia, sarny, Mamy również bogatą tutaj ekspozycję zwierząt, które możecie spotkać w naszych polskich lasach. Na zaproszenie właśnie Zarządu Okręgowego Polskiego Związku Łowieckiego w Krośnie odpowiedziało bardzo dużo ilość wystawców. Na przykład Nadleśnictwo Kołaczyce, ponadto przyjechali do nas sokolnicy, kynolodzy z Krosna. Są wystawcy reprezentujących wspaniałe rzeźbiarstwo, ale także porożoplastykę. Współpracujemy z wędkarzami, z pszczelarzami. Naprawdę jest co zobaczyć, oglądać. Podczas tych spotkań nawiązujemy wspaniałe relacje właśnie z myśliwymi, ponieważ te nasze tradycje, kultura, etyka łowiecka jest bardzo, bardzo szeroka. Jest nam bardzo miło, że możemy właśnie dziś, my myśliwi, na jasielskim rynku reprezentować nasze hobby, jakim jest łowiectwo.
W programie niedzielnego wydarzenia znalazły się również pokaz psów ras myśliwskich, przygotowany przez Komisję Kynologiczną Karpacka z Łaja, pokaz wabienia jeleni byków w wykonaniu Marcina Boboli, a także prezentację ptaków drapieżnych z hodowli Artura i Pauliny Rusin. Natomiast na scenie wystąpili soliści wraz z orkiestrą dętą Gminnego Ośrodka Kultury w Jaśle.
Rozszumiały się wierzby płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos. Od ust oczy podniosła błyszczące, na żołnierski, na twardy życia los. Nie szumcie wierzby nam, żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo partyzance nie jest źle. Do tańca grają nam granaty lisów szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie znamy, co to lęk. Bo to deszcz słoneczna spiekota, wszędzie słychać miarowy równy krok. To maszeruje leśna piechota, a na ustach śpiew spokojna twarz. Nie szumcie wierzby nam, żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo partyzance nie jest źle. Do tańca grają nam granaty lisów szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie Znamy, co to lęk. I choć droga się nasza nie kończy, choć nie wiemy, gdzie wędrówki kres, ale pewni jesteśmy zwycięstwa, bo przelano już tych krwi łez.
Byki najsilniejsze zgromadzą chmarę łań, czyli swój harem, pilnują tego haremu i bardzo często toczą o niego walki na śmierć i życie. Rykowisko jest też takim, można powiedzieć, spektaklem, który jak każdy akt miłosny, jak każde przekazanie życia, charakteryzuje się swoją dynamiką i on się rozwija. Następuje wzrost tych emocji i byki rykiem oznajmiają, że to jest ich chmara i będą broniły tej chmary tak naprawdę na śmierć i życie.
Jak powinniśmy postępować wchodząc do lasu, co wolno, a co grozi wysokimi mandatami, opowiedzieli nam strażnicy leśni z Nadleśnictwa Kołaczyce.
Jeżeli chodzi o naszą tutaj Straż Leśną, na terenie nadleśnictwa zajmujemy się zwalczaniem szkodnictwa leśnego, przestępstw oraz wykroczeń. Najczęstszymi, jakie na tym terenie występują, to są kradzieże drewna.
Oczywiście jak bym mógł zapomnieć o takim bardzo, bardzo ważnym sygnale, który jest powszechny na każdym polowaniu i na który każdy myśliwy niezwłocznie czeka.
Jest dość ich, może o tym ludzie nie wiedzą, ale jest dość sporo. Także zwalczamy drobniejsze szkodnictwo leśne, takie jak kłusownictwo, zaśmiecanie terenów.
Jest to na posiłek.
Bardzo częste są wjazdy do lasu motorami typu cross, quad oraz samochodami terenowymi, za co, no wiadomo, jakieś grożą sankcje w postaci mandatów karnych na przykład, bądź niejednokrotnie wnioski do sądu o ukaranie. Każdemu się wydaje, jak nie ma znaku, to można do lasu wjechać, ale niestety prawo polskie jest takie, ustawa o lasach mówi, że wjazd do lasu jest zabroniony wszędzie.
Nie do końca wiadomo, dokąd one leżała, być może do jakiegoś leżycy albo do leśniczego i w tym miejscu mamy taką stanie sygnałówkę.
Jedynie można wjeżdżać tam, gdzie jest droga wyznaczona. Jeżeli chodzi o grzybiarzy, no jest to też problem taki, że bardzo często zastawiają nam wjazdy do lasu, pozostawiają te pojazdy w miejscach niedozwolonych.
Był za nią odpowiedzialny i miał znać sygnały myśliwskie i pouczać podległy personel o zasadach ich stosowania. Kolega Maciej zaprezentuje Państwu teraz Jak taka się do
Jednak bym prosił o to, żeby starać się Z głową zostawiać pojazdy, nie zostawiać rogatek, gdyż różne służby mogą potrzebować wjechać w takie miejsce. Przede wszystkim trzeba zwracać, gdzie się w lesie znajduje, czy nie jest to na przykład rezerwat. Tak jak i w okolicy mamy rezerwat Liwocz na przykład, bądź Golesz, gdzie niejednokrotnie też spotyka się ludzi, którzy zbierają tam grzyby.
Oddzielną grupą typu myśliwskiej są marsze i fanfary. One się zaliczają do muzyki myśliwskiej.
No niestety jest to zabronione przebywanie w takim rezerwacie.
Są komponowane przez profesjonalnych kompozytorów.
Drugą sprawą no to są śmieci, które po prostu są zostawiane na miejscu.
W tej grupie niezwykle istotne są duże rogi typu parchos, koledzy zaprezentują.
No, ktoś przynosi puszkę jakąś bądź jakiś papier i zostawia go w lesie, niestety. Jeżeli chodzi o sankcje, jakie grożą za zaśmiecanie, na dzień dzisiejszy jest to minimum 500 zł, choćby to był mały papierek za pozostawienie go w lesie.
Niestety w dniu dzisiejszym jesteśmy w bardzo okrojonym składzie, w związku z czym wielu utworów nie jesteśmy po prostu w stanie zagrać, aczkolwiek teraz zaprezentujemy Państwu.
Nie ma mniejszego mandatu. Na pewno skuteczność bardzo poprawiają te korosy elektryczne, którymi możemy się dostać w miejsca, które są oddalone, że tak powiem, i w krótkim czasie możemy się przemieszczać po cichu. Jeżeli chodzi o drona, no też nam bardzo pomaga w odnajdywaniu drewna, no bądź czasami w jakieś do pomocy policji w poszukiwaniu osób zaginionych.
Kolejnym utworem będzie utwór austriackiego kompozytora.
Ma on też termowizję, także może być wykorzystywany w nocnych lotach.
Staje mi się jak Schützenmarsch.
Na zakończenie wydarzenia z ciekawym repertuarem wystąpił bieszczadzki bard Paweł Lewandowski.
Niech żyją nam zakapiorskie Bieszczady. Niech żyją nam i niech szczęście im sprzyja. Niech nikt im dzisiaj nie wchodzi w paradę, gdy z kumplami siadają do picia. Niech nikt im dzisiaj nie wchodzi w paradę, gdy z kumplami siadają do picia. Czasem pęknie struna naderwana. To są tutaj w Bieszczadach zwykłe ludzkie sprawy, gdy chłopaki się bawią do rana. To są tutaj w Bieszczadach zwykłe ludzkie sprawy, gdy chłopaki się bawią do rana. I dziewczyny też. Czasem któryś do nieba odleci, tak jak chmielu. Znormalniało kilku podłyku. Reszta także już lata bardzo blisko świecy. Stary, nalej jeszcze po kielichu. Reszta także już lata bardzo blisko świecy. Stary, nalej jeszcze po kielichu.
Hubertus Okręgowy 2025 został zorganizowany przez Zarząd Okręgowy Polskiego Związku Łowieckiego w Krośnie oraz miasto Jasło.
Noc się kończy, a za oknami świta.
Współorganizatorami wydarzenia byli Jasielski Dom Kultury, Gmina Jasło, Gmina Tarnowiec, Gminny Ośrodek Kultury w Jaśle, Muzeum Regionalne w Jaśle, firma Canville oraz Polski Związek Łowiecki.
Czas już w drogę szeroką, daleką. Żona chlebem nikogo w domu nie przywita. Coraz trudniej się bywa poetą. Żona chlebem nikogo w domu nie przywita. Coraz trudniej się bywa poetą.